Czy chciałbyś zwiększyć widoczność Twojej strony internetowej na rynku, na którym działasz? No bo jeśli prowadzisz lokalny biznes, no to ważne jest to, żebyś wyświetlał się w lokalnej wyszukiwarce, czyli na frazy kluczowe, które zawierają Twoją lokalizację. Możliwe, że próbowałeś robić rolki w mediach społecznościowych czy inne posty, a może wydawałeś tysiące złotych na płatną reklamę, żeby zorientować się, że tak naprawdę widoczność Twojego biznesu polega tylko na tym, że kiedy ładujesz pieniądze w reklamę, to tylko wtedy Cię widać. Ale jest inne rozwiązanie. W tym wideo pokażę Ci historię jednego z naszych klientów, który przeszedł z dosyć niskiej widoczności na swoim lokalnym rynku i przyszedł do nas dlatego, że chciał właśnie tą widoczność na lokalnym rynku zwiększyć. Więc dzisiaj dowiesz się, jak to zrobiliśmy i jakie wyniki dostarczyliśmy naszemu klientowi. Jeżeli jeszcze mnie nie znasz, nazywam się Wojciech Dąbrowski i od 8 lat pomagam firmom na różnych rynkach i w różnych branżach zwiększać skutecznie ich widoczność w internecie dzięki skutecznemu marketingowi internetowemu. W Sopi.pl pracowaliśmy z ponad 270 markami z różnych branż, pomagając im zwiększać skutecznie widoczność w internecie dzięki pozycjonowaniu stron internetowych SEO. A więc jak zwiększyliśmy widoczność naszego klienta na lokalnym rynku? Zapraszam do oglądania. Punkt pierwszy. Audyt i analiza fraz kluczowych. Na dzień rozpoczęcia współpracy z bylot.pl w sierpniu 2024 roku ich strona miała zaledwie 10 kliknięć, 227 wyświetleń, 95 fraz, na które pozycjonowała się strona internetowa klienta w top 50 wyszukiwarki Google, 26 fraz w top 10, czyli w 10 najwyższych wynikach wyszukiwania Google oraz 9 fraz w top 3 wyników wyszukiwania Google, gdzie odbywa się najwięcej ruchu. Tak naprawdę to ich wyniki wyglądały już całkiem nieźle w momencie, kiedy przyszli współpracować właśnie z Sopi.pl. Ale po bliższym przyjrzeniu się stronie internetowej klienta odkryliśmy, że mimo że firma klienta miała dużo fraz, na które się pozycjonowała, nie były odpowiednio dopasowane do potrzeb lokalnych użytkowników, szczególnie w Bydgoszczy, w której działa klient. Więc zaczęliśmy od dokładnej analizy słów kluczowych i wyłoniliśmy te, które mają największy potencjał w lokalnej wyszukiwarce w Bydgoszczy i były chętnie wyszukiwane przez lokalnych użytkowników wyszukiwarki Google. Do tego zorientowaliśmy się, że było kilka mankamentów dotyczących samej struktury strony i jej optymalizacji technicznej, więc też zaplanowaliśmy działania związane z tym, aby sprawić, żeby strona nie miała żadnych ograniczeń czy blokad, które blokowałyby ją przed tym, żeby Google chętnie ją pokazywał wyżej w wynikach wyszukiwania Google. Punkt drugi. Optymalizacja strony. Po wykonaniu audytu przyszedł czas na optymalizację strony internetowej klienta. Najpierw poprawiliśmy strukturę techniczną strony, aby była bardziej przyjazna dla wyszukiwarki Google. Poprawiliśmy metadane, czyli tytuły i opisy, dla wszystkich podstron, które znajdowały się na stronie internetowej klienta. Do tego zoptymalizowaliśmy nagłówki H1, H2 i H3, aby były zgodne z najlepszymi praktykami SEO. Zoptymalizowaliśmy również szybkość ładowania strony, ponieważ jest to kluczowy czynnik rankingowy i kluczowy czynnik wpływający na to, czy użytkownik w ogóle zostanie na Twojej stronie internetowej. Są takie badania, które podkreślają, że jeżeli strona internetowa nie załaduje się w ciągu 3 sekund, ponad połowa osób po prostu nie będzie dalej czekać i pójdzie do konkurencji. Dlatego jest to tak ważne. Te zmiany techniczne spowodowały, że strona zaczęła się lepiej indeksować w Google, czyli Google zaczął lepiej rozumieć, na czym polega biznes klienta, jakie usługi świadczy i w jakim obszarze, co wpłynęło na szybsze osiąganie wyższych pozycji w wyszukiwarce Google. Punkt trzeci, linkowanie wewnętrzne. Po poprawie strony przyszedł czas na linkowanie wewnętrzne. W tym celu rozbudowaliśmy stronę o kolejne zakładki, które były strategicznie przemyślane. Co to znaczy? To oznacza, że treści, które tam stworzyliśmy, były zoptymalizowane pod to, czego szuka użytkownik w lokalnej wyszukiwarce, szukający tego typu usług, jakie oferował nasz klient. Dodaliśmy w strategiczny sposób kolejne zakładki na stronę internetową klienta, aby tą stronę rozbudować. Dlaczego? Dlatego, że odpowiednie linkowanie wewnętrzne wpływa na to, że Google lepiej rozumie, które treści są ważne, które są mniej ważne i dzięki temu, że zastosowaliśmy tam odpowiednie słowa kluczowe, na których zależało naszemu klientowi, najzwyczajniej w świecie Google zaczął lepiej rozumieć biznes klienta, a użytkownik jednocześnie ma znacznie większą łatwość w nawigacji i poruszaniu się po prostu po tej stronie internetowej. W tym celu stworzyliśmy 15 artykułów blogowych, które zdaniem naszego specjalisty SEO, który był odpowiedzialny za ten projekt, tak naprawdę zrobił 80% całego wyniku. Dlaczego tak? No bo gdy twoje treści są unikalne, wartościowe, a nie po prostu bełkot skopiuj wklej ze sztucznej inteligencji, Google chętniej będzie pokazywał twoją stronę internetową innym użytkownikom wyszukiwarki. A co ważniejsze, im więcej użytkowników wyszukiwarki wejdzie na twoją stronę, zacznie konsumować twoje treści, zacznie się uczyć o tym, co oferujesz, chętnie od ciebie po prostu kupią ten produkt i usługę. A Google, widząc wzrost zainteresowania twoimi treściami, będzie to interpretował jako znak, że hej, oni robią dobrą robotę, dają wartość, użytkownicy chcą tu klikać, chcą tu oglądać, będziemy pokazywać ich wyżej. Dodatkowo stworzyliśmy leksykon. To jest taka forma również do tego, aby rozbudowywać linkowanie wewnętrzne poprzez dodanie takiego mini słowniczka, w którym można dowiedzieć się na temat rzeczy związanych z branżą naszego klienta. Tego typu leksykony robimy w różnych branżach i tutaj również tego typu leksykon zrobiliśmy. Dzięki tym działaniom strona internetowa bylot.pl zyskała znaczący wzrost autorytetu w oczach wyszukiwarki Google, co miało duży wpływ na to, że zaczęła bardzo szybko rosnąć w wynikach wyszukiwania. Oto przykładowe frazy, na których bardzo zależało naszemu klientowi, żeby to właśnie jego strona na te frazy się pozycjonowała i dodam od razu, jakie wyniki zrobiliśmy. Fraza co warto zobaczyć w Bydgoszczy, która ma 720 potencjału, czyli potencjalnie 720 osób co miesiąc wpisuje tę konkretną frazę, wzrosła z 11 miejsca w wynikach wyszukiwania na 9 wynik w wynikach wyszukiwania Google. Bydgoszcz atrakcje dla par, która była bardzo ważną frazą dla naszego klienta, ale niestety strona internetowa na tą frazę się nawet nie indeksowała. Co to znaczy? Czyli gdy ktoś wpisywał Bydgoszcz atrakcje dla par, po prostu nie mógł znaleźć strony naszego klienta. Więc fraza, którą wyszukuje około 390 osób miesięcznie, wzrosła z zerowej widoczności na najwyższą pozycję w wynikach wyszukiwania Google. Top 1. Kolejna fraza Bydgoszcz atrakcje dla młodzieży. Podobna sytuacja, bo ta fraza w ogóle przez Google nie była kojarzona z biznesem naszego klienta, czyli nie można było znaleźć jego działalności. I tutaj podobnie, fraza, która jest wyszukiwana około 260 razy miesięcznie, Trafiła z zerowej widoczności na najwyższe miejsce w wynikach wyszukiwania Google top 1. Kolejna fraza, na której zależało naszemu klientowi, to Wyspa Młyńska, Bydgoszcz, atrakcje. I na tą frazę strona klienta również się nie pozycjonowała. Tą frazę wyszukuje około 170 osób miesięcznie, a na moment nagrywania tego filmiku, tak jak zresztą inne dane, które tu podaję, ta fraza jest w pozycji top 4 w wynikach wyszukiwania Google, czyli świeci się w czwartej najwyższej pozycji w wynikach wyszukiwania. I kolejna fraza, która ma ogromny potencjał, czyli Bydgoszcz atrakcje. Nasz klient w momencie rozpoczęcia współpracy wypozycjonował się na 80. miejsce na tą frazę. Co ważne, ta fraza jest wpisywana prawie 10 tysięcy razy miesięcznie, więc konkurencja jest generalnie bardzo duża i mimo to udało nam się wbić na 24. miejsce w wynikach wyszukiwania Google. I zrobiliśmy to w zaledwie 4 miesiące. I jakie były efekty naszej pracy właśnie po wspomnianych 4 miesiącach? Strona bylot.pl zaczęła być indeksowana na znacznie więcej fraz na najwyższych miejscach w wyszukiwarce Google. I oto, jak zmieniły się ich wyniki w czasie. Na początku współpracy klient pozycjonował się 95 fraz w top 50, co jest niezłym wynikiem, i mimo to byliśmy w stanie klienta wypozycjonować aż na 424 frazy w zaledwie 4 miesiące w top 50. To ponad czterokrotny wzrost w 4 miesiące. Klient pozycjonował się na 26 fraz w najwyższych 10 wynikach wyszukiwania Google, a zaledwie po 4 miesiącach współpracy liczba tych fraz wyniosła 105 fraz, co oznacza również ponad czterokrotny wzrost w zaledwie 4 miesiące. I dodatkowo klient wyświetlał się na pierwsze 3 pozycje w wynikach wyszukiwania Google na 9 fraz, a w momencie nagrywania tego filmiku pozycjonuje się aż na 14 fraz w top 3, które zgarniają 2/3 ruchu z Google'a, a nawet trochę więcej. Dzięki naszym działaniom klient odnotował dodatkowe 2692 kliknięcia na stronę internetową, a do tego 79 647 wyświetleń. Dzięki tym zmianom strona internetowa klienta zaczęła przyciągać znacznie więcej klientów we wcześniej wspomnianym lokalnym rynku w Bydgoszczy. Teraz już wiesz, jak udało nam się zwiększyć widoczność strony internetowej bylot.pl w wyszukiwarce Google, co przełożyło się na większą rozpoznawalność marki i większą liczbę zapytań. Ale pytanie brzmi, czy Twoja strona jest widoczna w Google? Jeśli nie jesteś do końca pewien, jak skutecznie zwiększyć widoczność Twojego biznesu na lokalnym rynku, a chcesz przyciągać więcej klientów, umów się na darmową konsultację z jednym z członków mojego zespołu. Kliknij w pierwszy link w opisie tego materiału. Na tej konsultacji przeanalizujemy dokładnie Twoją stronę internetową, Twój biznes i Twoją branżę i doradzimy Ci, jak skutecznie stworzyć strategię SEO, aby rzeczywiście przyciągać dzięki temu nowych klientów. Jeżeli chcesz zdominować lokalną konkurencję, nie czekaj. Kliknij w pierwszy link w opisie tego filmiku i umów bezpłatną i niezobowiązującą konsultację na temat tego, jak zwiększyć widoczność Twojego biznesu w internecie. A jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak Google Ads i pozycjonowanie SEO mogą wpłynąć na Twój biznes, koniecznie obejrzyj mój film, w którym opowiadam, jakie są różnice między Google Ads oraz pozycjonowaniem SEO i jaką strategię dobrać dla Twojego biznesu, abyś miał z tego najlepsze wyniki w najlepszym czasie przy najniższym nakładzie finansowym. Dziękuję za obejrzenie. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, koniecznie zostaw subskrypcję, kliknij łapkę w górę oraz kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco z tym, jak skutecznie promować Twój lokalny biznes w wyszukiwarce Google. Do zobaczenia.